One nocą są. Puśćcie mnie, Judasze.
No, gdzie nie szukaj się.
Dobra, nie śpiewajmy może, bo to dwa na copyrighta. I nie...
Dobra, dobra.
A to jesteś, okej. To jesteś ty, to tobie mogę ufać.
Nagrywasz?
Tak, już leci.
Ja też.
Dobra, zarobiliście.
Elo.
Tobie mogę ufać. Prawda? Powiedz, że tak, proszę cię.
Tak, może.
Uf, dobra, ufam.
Ty, ja tobie.
Ja mam plan. Jason, mogę ci ufać, dobra. Nosek.
Nosacz, jest nosacz, jest nosacz. Nie, tego.
Słyszeliśmy, spokojnie, mordo. Jason.
O nie, ej, przemienił się.
Jason, wiem o tym. Chodź do mnie. Już. Tutaj skakuj, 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 już! Skakuj. Znaczy tego, Jason. Skacz, skacz, już. Bo już tu bezpieczny przez jakiś czas.
<laughs> O nie.
Zaufaj mi.
O, mogę patrzeć.
Do twojego dobra.
Aha, okej.
Dobra, możesz wyjść. Chodź, biegniemy.
Chciałem nazwać siedzę całą rundę w szafie.
<laughs> Ja mam lepszy pomysł. Dobra. Co my tu mamy?
Nie ma klucza. Tyle wiem.
No, jak to nie? Musi tu być. Musi tu być. Tak się spełnią kluczy, to musi być jakiś tu być klucz. Gdzieś na pewno.
No, w sumie.
Używa skanera. Nie podoba mi się to. Może i masz rację, Jason, co jest dziwne. Co? Spadamy stąd.
No, o nie, o, jest klucz, jeden.
O, to bierz, no to bardzo dobrze, widzisz? Jednak. Dobra. O, mam kolejny kluczyk.
O!
Chodź, mam już 3. Ale to nie jest cel.
No.
Napadł kogoś. Pingu chyba zdech.
A o nie, żyje.
Chodź, klucze dostarczymy, chodź.
Słyszałem go.
Tędy.
O! Jezus! Jezus! No ale mnie złapał! Nie!
Nie, nie dam. O nie, Jason, teraz ty musisz mi pomóc. Dziękuję. Nauczyłeś się rzucać, jak dobrze. Daj, pracy go, z pracy, dobrze. Strefę mu rób, strefa. Dobrze, zabiliśmy go. Jason, klucz i uciekamy stąd.
O, nice.
I to już, klucz. Dostarcz klucz. Dostarcz klucz. Już. Jason, no ty go miałeś.
Gdzie jest klucz?
Mówiłeś, że ty go masz.
Nie, no ty go złapałeś.
Ty raka masz, dobra, nieważne. Broń. Pusta, ale zawsze. Biegnij! Ty już. Biegnij, biegnij.
Zaraz idzie.
Wiem o tym, dlatego biegnij, mówię. O, jest już za nami. Uciekaj. Kaci to szybko!
Uważaj, tam jest neighbor.
Panowie, słyszałem pedofila.
Wiem, to jest nosacz. Goni nas, gonił nas.
Nosacz pedofil? No nie.
Ciii. Cicho, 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 cicho.
Jest w pokoju z lampką ostatnim.
Spoko.
Mam.
Halo.
Chodź, Jason. Przebijamy się, tędy. Chodź. Dobra, mamy trochę czasu dzięki temu. O! Jason?
O, masz, masz.
Jason dobija się. Uciekaj. I tu już!
Okej. Już, biegnę, biegnę, biegnę. Nie! Naprawdę!
Nie.
Halo, no byłem w szafie, nie mogłem go uderzyć, ale bullshit. Ale oszustwo. Oszustwo, oszustwo, jeszcze raz oszustwo. Ach, ale się oszukali.
Podniosę cię.
Nie. Nie, twój stary. No dobra, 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 spokojnie, spokojnie, panikuj. Nie można panikować, prawda? Prawda. Dobra, biegnij, biegnij, to już. Biegnij. Twórz broń. O cholera. O cholera, nie trafiłem. Nie trafiłem. <laughs> A, mam raka. Dobra, jestem rakiem, to już wiemy. Teraz go zgubię. Kruk. Blisko.
Idź, bestio nieczysta, precz! Precz, bestio nieczysta. Halo.
A to ja, cześć. Nie strasz mnie, tu jest gdzieś klucz. Lepiej się pośpieszmy.
Kim ty jesteś?
Ja jestem ja, Bladuś. Nosacz jest, gonił mnie przez jakieś kilka minut.
To kto?
Nosacz, kawaler. Gdzieś jest klucz.
A, dobra. Ty jesteś Nosuś.
Nie! Mówię, że nosacz jest i szukam klucza.
A, Nosacz jest tym, dobra.
Tak, wie. Dobija się.
Siema, to ty?
Tak, to ja.
On wbił do tamtego pokoju, co byliśmy wcześniej.
Kurczę. Jaki klucz brakuje? Jaki klucz nam brakuje? Jaki klucz nam brakuje?
On tu idzie.
Jaki klucz nam brakuje?
Jeden jest w takim pokoju z różowym
Ale jaki kolor nam brakuje? Czego ty nie rozumiesz?
Nie wiem jaki.
A, no to dobra, to było mówić od razu.
Idę sprawdzić.
No to chodź, idziemy. Od razu się mówi. Biegniemy i to już. Jeszcze jeden. Także lepiej uciekać stąd. Jest tu strasznie ciemno tak w ogóle.
Zostaw mnie, bestio. Zostaw mnie.
Bestia nieczysta, elo.
Stary pijany. Gdzie jest?
Dobra. Trochę się skupiam, więc się mniej odzywam niż normalnie. O, latarka tam się przyda. To jest całkiem ciemno. No cóż, goni mnie. Ja to wiem. Wiem, że mnie goni. Judasz. Okej, tutaj szybko, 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 szybko. Straciłem latarkę, trudno. Jebać to. Przepraszam. Słownictwo, ale no cóż. Zdarza się. Patał. Przebijamy się. Okej, wiem, jakiego klucza brakuje. Zostałem sam. Spokojnie. Jest i on.
Elo, elo. Cyk, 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 cyk. Uuu, jest, mamy to.
Zły sąsiad.
Elo, elo. Rozpiekany.
Najgorzej.
Rudy cię porobi, jak się z tym czujesz.
<laughs> O nie.
To wszystko twoja wina.
To prawda. <laughs> No sacz, jeśli będziesz dobrym przyjacielem i pomożesz mi zbierać zębatki, to wtedy ci pomogę.
No.
No to dobra, niech będzie.
Potrzebuję 5.
Aha.
Beka z palety.
Ale, a, za 5 zabawek.
Ej, bo Rastings chciał z nami grać.
Ale jest full.
No ale jest...
Ale ja jestem z wami. Paleta wyszedł.
Co?
A, to ja głupi jestem.
A.
Kiedy? <laughs> Naprawdę?
Aha, widzisz, Blaydman, znowu cię przechytrzyłem.
Znowu ci się udało, no nie wierzę w to.
O. Biło się na nagrywki ty.
Witam w mojej posesji. Dzisiaj będziemy ratować inne dzieci z potrzasku.
Dobra, spadamy. Tak dokładnie. Tak było. Z tego co mi się... Z tego co ja zauważyłem, o tak powiem, części są na półkach. W takich wysokich półkach, prawie że niewidoczne. Batonik wystawał? Kluczyk. Batonik. No kiedy już nic nie ma ciekawego? Zjem batonik i lecę dalej. Na półeczce tutaj też nic nie ma, co jest całkiem ciekawe. Ale jest to. Jest część. On używa sonaru. Uuu. Jestem obok niego.
Idziemy na strych, czy...
No możemy.
Słyszysz mnie, nosacz?
O.
Jestem pod wami.
Gdzie?
Pod wami, koledzy. No, teraz się czuję bezpieczniej.
Dominik!
Dave jest na górze!
Dopadł kogoś. Kto to jest? Kto to jest? Kto to?
I mnie złapał, no nie wierzę.
No dobra. Niedobrze. Bardzo niedobrze.
O, tutaj.
Nie wiemy, ale my sobie możemy ufać przynajmniej. Tak?
Kto nie ty? Mogę tobie ufać, dobrze jest. Dobra. Znalazłem 3 klucze. To jest bardzo fajne. Dla mnie oczywiście. Mogę ufać tylko tamtym chłopakom. Chyba obstałem, kto to jest.
Sorry, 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 sorry.
Elo? Ała, nie bij mnie, o Jezus! Wróć się, Pingu! Ratuj mi życie. Dobra, zabarykadowałem drzwi, uciekaj! I tu już. O nie. Cholera jasna, nie zawołałem mnie temu, co trzeba. O nie, ale dobrze, kto to jest w ogóle? Dobrze to zrobił.
Cześć!
Dobrze to zrobił. Nie wiem, kto to jest, ale dobrze to zrobił bardzo. Szanuję. To i dobrze rozegrał. Zabarykadowałem drzwi, o nie.
Mam klucz, mam klucz, mam klucz.
Okej, dobra.
Niebieski, niebieski.
Coś jak albo Pingu, albo Rasten.
Nie mam pojęcia kto.
Halo ludzie.
To jest chyba Cosiek. Tak, to jest Cosiek. Szanuję, dobrze mi poszło, dobrze mi walnął. Nie mogę uciec przez to.
Innego.
Dostał lutę w symbol.
Dobra, chodź.
No słuchaj.
Tak, to jest Cosiek.
Jesteś?
No, znaczy zabiłem go, zabiłem go.
Aby na pewno.
Ja bym mu nie ufał, Jason.
No.
Ja go zabiłem. Ja zabiłem go, przecież typie przecież użył sonaru.
On tu jest gdzieś, on tu jest gdzieś.
Jak mam przejść?
Przemienił się z powrotem. Przemienił się z powrotem.
Kliknij N na zegar.
Nie działa.
No, kłamie.
Ale on się przemienił z powrotem, to posłuchać tak blisko był.
To było słychać. Ty, on się przebrał nawet chyba.
No, chyba tak.
O, sorry.
No właśnie. Pomóż się.
Dobrze, Cosiek to jest.
To było głupie.
Było, to prawda.
Scout jest dobry.
No cóż.
Ostatni klucz jest przy zamurowanym przejściu.
No to jest dużo takich przejść.
<laughs> Dobra, czekamy.
On tu jest, czekajcie, chodźcie.
Będziemy oglądali sobie jednego z nich. <clears throat> Jeszcze jedna giereczka i będziemy kończyli.
Chodźmy do ogrodu.
Po co do ogrodu?
Picie podczas nagrywania.
Nie wiem, chodź za nim, żeby się nie rozdzielać.
Ej, on tu idzie.
Dobre takie.
Ej, on tu jest gdzieś.
Pomocy, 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 pomocy!
Nie, spadłem!
No i zdechł.
Ty chamie!
Pomocy, Jason!
O Boże, jaki ktoś raka dostał. Ten śmiech, pomoc, pewnie Cosiek. Ło, on jest mały tym, XD trochę.
Chodź tam. Zaraz się zregeneruje, więc wyjdzie na nas za sekundę. Cześć, jest do krzesła.
Dobra.
Zamknij drzwi, zamknij drzwi. Drzwi zamknij.
Dobra. A, dobra. O, klucz jest blisko.
Zamknęli sobie, gdzie tam kruk jest.
Tak, tutaj.
Ale patrz, tam pokazuje ten. Jesteśmy bezpieczni.
Szkoda, że umarliśmy. Dobrze to zrobił bardzo.
Pewnie u góry jest.
Wchodzi, wchodzi, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, nie, tu jest.
A tutaj?
Zamykaj krzesło, zamykaj, zamykaj, zamykaj. Gdzie, Jason, gdzie ty?
Okej, po drugiej... Tu, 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 tu. Po drugiej stronie gdzieś jest ten, tak.
To jest...
A, pod nami dosłownie jest tutaj.
Jest bliżej niż myślicie.
Gdzie to jest?
Dobra, idziemy na strych, na razie trzy.
Znaczy nie wiem, możemy tu gdzieś. Halo?
Na strych chodź, Jason, strych.
A,
O, on latał.
już gdzieś tu jest.
Dziwne.
Dobra, i chodźmy tam może.
Dobra. I ile kluczy zostało? Jeden? No nie. Oh no. O nie!
Nosacz. To jest dobry pomysł. Chociaż nie. Jednak.
O nie, on tu jest! Cały czas tam jest!
Masz, uciekaj!
Niedobrze.
Ło, laga ale miałem.
Pomóż, Jason! Jason! Jason, nie! Jest!
Nie!
Znowu!
Jest!
Brawo, Jason. No sobie radzisz.
Znowu! Pomocy!
Nie zdążył.
Nie, zablokowałem się o krzesło. Nie, najgorzej.
Biedny Jason. Najgorzej. To prawda. Biedny Jason.
No cóż.
Jezus, skąd?
Easy! Easy!
Cosiek.
Łatwo.
Nie.
Dobrze sobie to poradził. Naprawdę? Wywaliło? Te, wywaliło. Dobra. To będę kończył, skoro tak. Cześć wam.